Cześć, nazywam się Kamil Szpejenkowski, tańczę od ponad 10 lat i między innymi jestem aktualnym mistrzem Polski. To, do czego chciałbym Was dzisiaj zaprosić, to prawdopodobnie jedna z najlepszych przygód, jaka być może trafi się w Waszym życiu, a więc bądźcie uważni. Dzisiaj na celownik weźmiemy sobie tak zwany gliding, chyba jeden z najbardziej efektownych stylów, jeśli chodzi o popping. Tyczy się on ruchów, takich można powiedzieć, antygrawitacyjnych i wyglądają one w ten sposób. Ok, jest to dość trudna technika, ale wierzę w Was, dlatego rzucam Wam to po prostu na pierwszy ogień. Skoro wstępy mamy za sobą, myślę, że możemy przejść do pierwszego ćwiczenia, czyli tak zwanego step glide. To, co tutaj potrzebujemy, to odwrócić się bokiem i najlepiej wystawić pierwszą nogę do przodu, a następnie cofnąć ją płasko z ziemią. W taki sposób. Płasko z ziemią. To jest generalnie przesuwanie do tyłu tej nogi płasko razem z ziemią jest kluczem tutaj w całym tym stylu. Ok. W końcowej fazie ruchu dodamy jeszcze wejście na palce w drugiej stopie, co ostatecznie stworzy nam taki efekt. Przy wykonywaniu tego ćwiczenia pamiętajcie, że nie musicie się ograniczać do jednego kierunku, można robić tutaj różne wariancje i tak oto mogę sobie po prostu zacząć tańczyć jednym krokiem na najróżniejsze strony, tak jak to czuję w muzie. Ok. Drugim ćwiczeniem jest tak zwany sidewalk. Ten glide, przyznam, jest trochę trudniejszy, więc będzie dla ambitniejszych. To, co nam potrzebne przy tym ruchu, to tak zwany float, czyli fałka. I wygląda ona w ten sposób. Jest to nic innego jak krzyżowanie swoich nóg. Do środka i na zewnątrz, do środka i na zewnątrz. Abym mógł sobie przejść w taki sposób, muszę wyczuć swoje dwa punkty w stopie, czyli palce i pięta. Oczywiście to samo w drugiej stopie. I za pomocą tych punktów przejść do boku. Czyli najpierw wyczuwam sobie piętę w lewej nodze, a w prawej wyczuwam palce. Skoro mam te dwa punkty, krzyżuję je, lekko wykręcając i tak oto wchodzę w pozycję właśnie zamykającą. I teraz odwrotnie, jeśli chcę kontynuować ten ruch, to tutaj stanę na palcach, a w drugiej stopie, czyli prawej, stanę na pięcie i za pomocą tych dwóch punktów wykręcę do środka.
Także pamiętajcie, najpierw trzeba to przypraktykować, potem można przejść dalej. Kto to opanował, możemy jechać. Staję na palcu jednej nogi. Następnie, zgodnie z złotym kluczem, jeśli chodzi o gliding, przesuwam moją stopę płasko z ziemią. Wychodzi mi coś takiego. Może powiedzieć takie odepchnięcie się. Bum. Teraz muszę skrzyżować moje nogi. Ta część ruchu to jest właśnie część tego floatu, który przed chwilą przerabialiśmy. I teraz, stojąc tutaj na palcach, tą nogę przyciągam jak płasko z ziemią. Hop. Po tym ruchu otwieram moje stopy, tak samo jak we floacie. I znowu mogę wyprowadzić moją nogę bokiem. Tak naprawdę zapętlając już ten ruch, możemy go zacząć powtarzać i jeździć do boku. Czyli podzielmy go sobie jeszcze na wyliczenie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz 2, 3, 4 to nic innego jak wejście na palec, odepchnięcie, skrzyżowanie, przyciągnięcie. Hop, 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 hop. Ok, ostatnim elementem jest tak zwany moonwalk, chyba najbardziej popularny ruch i robimy go w sposób następujący. Tak samo, najlepiej ustawić się bokiem, dać jedną nogę do przodu, a na drugiej stanąć na palcach. Może być na całym czubku, jeśli ktoś ma sztywną, dość sztywną podeszwę w butach, bądź na całym po prostu tutaj, na cały palec. Jesteśmy w pozycji, to jedną z moich nóg, tą z przodu, płasko przeciągam do tyłu. Płasko, płasko. Po przeciągnięciu zmieniam stopy i teraz przyciągam na płasko drugą nogę. Zmiana i przeciągam. To jest tak naprawdę wszystko, by zrobić dobrego moonwalka i zróbmy to w nieco szybszym tempie. Stoję na jednej nodze i przeciągam płasko z ziemią. Hop, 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 hop. Większość osób, zaczynając robić ten ruch, wchodzi w coś takiego. Więc zauważcie, że to jest całkowicie odwrotny efekt do tego, który chcemy tak naprawdę osiągnąć. Musimy to nieco odwrócić. Nogę, którą cofam, cofam płasko z ziemią. To jest klucz.
Stoję na palcach, a nogę z przodu przeciągam płasko. Po przeciągnięciu zmiana nóg, na której stoję i hop, znowu do tyłu. Zmianka i do tyłu. Zmianka i do tyłu. Ok, to tak naprawdę wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszą lekcję. Pamiętajcie, jest to dość trudny styl, ale efekt widzicie jaki jest, więc myślę, że warto. Jesteście też w takim wieku, bo podejrzewam, że oglądają mnie głównie młodzi ludzie, gdzie warto szukać jednak swoich pasji i myślę, że taniec to jest zaproszenie do jednej z najlepszych po prostu przygód. To wszystko na dzisiaj. Chcę Wam podziękować. Ćwiczcie, trenujcie. Wierzę w Was. Trzymajcie się.